Okej, czyli dla was, którzy słuchają, informacja: DAO nie ma tego swojego podmiotu wprost, czyli jeśli do DAO przystępuje 100, 200, 1000 osób, no to to jest właśnie wszystko stworzone w ramach blockchainu, w ramach tokenów governance, w ramach tokenów, które umożliwiają głosowanie i funkcjonowanie w tym DAO, jako że jesteś tym członkiem całej społeczności, ale DAO dla funkcjonowania w obrocie prawnym po to, żeby na przykład zrobić jakąkolwiek transakcję, żeby zawrzeć umowę z kimś, choćby dla celów marketingowych bądź innych, żeby realizować jakieś swoje też funkcje gospodarcze, bardzo często, no to jest taka podstawowa zasada, że tworzy swój podmiot, tworzą takiego legal wrappera i ten legal wrapper to jest zazwyczaj fundacja, czasami spółka, ale właśnie chodzi o to, że ta cała społeczność głosuje, że określone osoby mają założyć na siebie podmiot gospodarczy, czyli oni są tymi beneficjentami formalnie w tym podmiocie gospodarczym i to ten podmiot gospodarczy ostatecznie staje do umowy, ten podmiot gospodarczy na przykład rejestruje się na giełdach kryptowalut i coraz częściej widzimy taki problem na giełdach kryptowalut, że DAO wpłaca środki do tego swojego legal wrappera, czyli na przykład tak na konto depozytowe tej fundacji na giełdzie trafiają kryptowaluty i wtedy giełda pyta o źródło pochodzenia środków tych kryptowalut.
Dokładnie.